Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym wideokomentarzu firmy doradczej epetrol.pl. No i mam wiadomości niezbyt optymistyczne z punktu widzenia kierowców. Otóż spływające do epetrol.pl raporty cenowe z różnych regionów Polski z tego tygodnia wskazują dosyć jednoznacznie, że w większości województw jest już zapowiadana podwyżka cen paliw. Należało się z nią liczyć, należało się jej spodziewać. epetrol.pl w wideokomentarzach sygnalizował to od jakiegoś czasu, no i teraz mamy przetaczającą się przez polskie stacje benzynowe falę zwyżek. Jedynym pozytywem całej tej sytuacji jest chyba tylko to, że prognozy okazały się trafne, chociaż myślę, że jako również kierowcy, osoby tankujące, no, wolelibyśmy, żebyśmy się pomylili tym razem, no ale akurat tutaj prognoza była jak najbardziej trafna. Tak jak już było to sygnalizowane wcześniej, ten ruch jest pochodną tego, co działo się na rynkach międzynarodowych. Ropa naftowa droga, najdroższa od wielu miesięcy, ponad $90 za baryłkę. Polski złoty jeszcze niedawno słaby wobec dolara amerykańskiego. W efekcie podwyżka, mocna podwyżka cen w Polsce w hurcie, bo polski hurt podąża za trendami i tendencjami międzynarodowymi, a detal teraz zaczyna to realizować. Oczywiście benzyny i oleje napędowe trzeba spodziewać się, że w sumie ruch wyniesie około 20-30 groszy na litrze, także o tyle będą ceny wyższe niż powiedzmy w połowie listopada, kiedy pojawiły się pierwsze symptomy konieczności podwyższania. Natomiast drożeje także autogaz. Tutaj sytuacja na rynku tego paliwa jest troszkę bardziej skomplikowana, bo przez cały właściwie listopad polski rynek hurtowy LPG był zdecydowanie poniżej, jeśli chodzi o ceny w stosunku, no nie tylko już, nie mówię o Europie Zachodniej, ale nawet w stosunku do państw byłego ZSRR. Polski rynek po prostu nie nadążał, nie przenosił w ogóle dziejących się wówczas podwyżek cen zakupowych. No i teraz, kiedy importerzy, bo pamiętajmy, że 85% gazu w Polsce pochodzi z importu, a produkcja krajowa zaspokaja tylko niewielką część zapotrzebowania, teraz importerzy no, dokonują skokowej wręcz normalizacji swoich cenników, co już też odbija się na stacjach paliw. Trzeba spodziewać się tego, że autogaz w najbliższym czasie również zbliży się do poziomów 2,40, 2,50, 2,60 może nawet za litr. Także no, fala podwyżek obejmie wszystkie paliwa. Natomiast kończąc pozytywniej, myślę, że w drugiej połowie grudnia zobaczymy na stacjach stabilizację po tej podwyżce. Dziękuję bardzo.